Zadanie piąte, czyli klasyczny pewniak maturalny, który pojawił się na tegorocznej maturze z matematyki, oczywiście na poziomie rozszerzonym. Jest to nierówność z wartościami bezwzględnymi. Więc jak możemy ją wykonać? Klasyczna metoda polega na tym, że przyrównujemy każdą wartość bezwzględną do zera. Następnie zaznaczamy te punkty na osi i rysujemy wykres funkcji. Tutaj rysujemy wykres funkcji x minus 2, czyli jest to funkcja liniowa przechodząca przez miejsce zerowe 2. Kolejna funkcja jest to funkcja liniowa znowu rosnąca, przechodząca przez miejsce zerowe minus 3. I widzimy, że obydwie te funkcje w tym pierwszym przedziale, obydwie one przyjmują wartości ujemne. W drugim przedziale ta czerwona funkcja przyjmuje wartości dodatnie, natomiast niebieska przyjmuje wartość ujemną. I w trzecim przedziale one obydwie przyjmują wartości dodatnie. I w zależności od tego przedziału tak będziemy opuszczać wartości bezwzględne. Jeżeli masz dwa minusy, to opuszczasz wartość bezwzględną ze zmianami znaku w jednej i w drugiej wartości bezwzględnej. I tak dalej, i tak dalej. Więc mamy pierwszy przedział, gdzie mamy dwa minusy, więc przepisujemy tą nierówność, opuszczamy wartości bezwzględne, ale i w jednej, i w drugiej zmieniamy wszystkie znaki. I wychodzi nam wynik x mniejsze od minus 10. Pamiętaj, że to nie zawsze będzie nasz ostateczny wynik. Zawsze analizujemy nasz wynik z naszym przedziałem, w którym działamy. Częścią wspólną tych przedziałów akurat będzie przedział od minus nieskończoności do minus dziesiątki. Lecimy do kolejnego przedziału. Czyli mamy x należące od minus trójki do dwójki i tutaj zobacz, czerwoną wartość bezwzględną opuszczamy bez zmian znaku, ale w niebieskiej zmieniamy obydwa znaki. Po tej nierówności, po jej rozwiązaniu mamy x większego od minus 2 trzecich i znowu szukamy części wspólnej z naszych dwóch przedziałów. I będą to x należące do przedziału od minus 2 trzecich do dwójki i to będzie przedział prawostronnie domknięty. Mamy jeszcze trzeci przypadek, kiedy mamy obydwie wartości bezwzględne, które opuszczamy bez zmian znaku. I mamy tutaj x większe od minus 6. Częścią wspólną z naszych dwóch przedziałów będzie przedział od dwójki do nieskończoności. I następnie zawsze szukasz sumy tych wszystkich przedziałów i to będzie nasza odpowiedź. Mam nadzieję, że to zadanie teraz jest dla Ciebie łatwe, schematyczne i potrafiłbyś takie wykonać na maturze. A jeżeli Twoja matura z matematyki na poziomie rozszerzonym dopiero przed Tobą i chciałbyś się uczyć najskuteczniejszymi, najłatwiejszymi sposobami, zapraszam Cię na moją stronę paulinaodmatematyki.com. Tam znajdziesz najlepsze kursy do nauki, do matury z matematyki.